Mróz marca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku gryzł w twarz jak dzikie zwierzę. Kapral Tadeusz Kowalski stał na posterunku przy moście kolejowym niedaleko Torunia, obserwując szare niebo nad Wisłą. Wojna kończyła się. Wszyscy to wiedzieli. Niemcy cofali się w chaosie, Armia Czerwona nacierała od wschodu, a Polska leżała między młotem a kowadłem, krwawiąc z tysięcy ran. Most był kluczowy. Przez niego płynęły sowieckie pojazdy wojskowe, amunicja, żywność. Każdy wagon, każdy czołg, który przeprawiał się przez tę stalową konstrukcję, przybliżał koniec wojny. I właśnie dlatego Niemcy chcieli go wysadzić. Tadeusz wiedział to z doświadczenia. Widział już wiele spalonych wsi, rozstrzelanych cywilów, dzieci błąkających się po gruzach. Miał dwadzieścia cztery lata, ale oczy staruszka. Wojna kradnie młodość szybciej niż czas. Tego dnia wszystko wydawało się normalne. Patrol o szóstej rano, kontrola dokumentów, standardowe pytania. Żołnierze przechodzili, pokazywali przepustki, machali ręką i szli dalej. Nikogo nie zatrzymywali od trzech dni. Może właśnie dlatego Tadeusz był tak czujny. Cisza przed burzą zawsze go niepokoiła. Około jedenastej zbliżyła się trzyosobowa grupa. Sowieccy żołnierze w pełnych mundurach, z karabinami przewieszonymi przez ramię. Nic niezwykłego. Setki takich oddziałów przemieszczało się codziennie przez most. Jeden z nich podszedł pierwszy, wyciągnął dokumenty. Papiery wyglądały autentycznie. Pieczątki, podpisy, fotografie. Dokąd się udajecie? Zapytał Tadeusz po rosyjsku, który znał dobrze dzięki przedwojennej szkole. Na wschód, towarzysz, uzupełniamy amunicję, odpowiedział żołnierz bez wahania. Głos pewny, spojrzenie spokojne. Wszystko się zgadzało, ale wtedy rozległ się ten dźwięk. Klik, klik, klik. Metaliczny, ostry, rytmiczny, jak gdyby coś małego i twardego uderzało o kamienie mostu przy każdym kroku. Tadeusz zmarszczył brwi. Jeden z żołnierzy przesunął się lekko i dźwięk powtórzył się. Głośniejszy, wyraźniejszy. Klik, klik. Sowieckie buty wojskowe nigdy nie brzmiały w ten sposób. Były ciężkie, gumowe, miały grube podeszwy z wyciętymi wzorami. Ten dźwięk brzmiał jak metal uderzający o kamień, jak gwóźdź wystający z podeszwy. Tadeusz poczuł, jak włosy na karku stają mu dęba. Uśmiechnął się lekko, jakby nic się nie stało, ale jego dłoń powędrowała nieznacznie bliżej karabinu. Dokumenty wyglądają w porządku, powiedział spokojnie, oddając papiery. Ale mam jeszcze jedno pytanie. Żołnierz spojrzał na niego obojętnie. Tak?
Skąd macie buty z niemieckimi gwoździami? Przez ułamek sekundy zapadła cisza. Cisza tak gęsta, że można było w niej kroić nożem. Tadeusz widział, jak źrenice mężczyzny zwężają się, jak mięśnie twarzy się napinają. Wiedział, wiedział, że został zdemaskowany. I wtedy wszystko eksplodowało. Jeden z żołnierzy sięgnął po broń. Tadeusz był szybszy, rzucił się w bok, krzycząc: sabotażyści! Alarm! Strzały rozdarły powietrze. Pocisk przeleciał obok jego głowy tak blisko, że poczuł powiew gorącego metalu. Upadł za drewnianą skrzynią używaną jako bariera, serce walące jak młot. Zanim usłyszał kolejne strzały, jego towarzysze z posterunku ruszyli do akcji. Trzech sabotażystów rzuciło się do ucieczki w stronę zabudowań przy moście. Jeden z nich zostawił za sobą niewielki plecak. Tadeusz zobaczył, jak uderza o ziemię i przetoczyła się z niego metalowa puszka. Ładunek wybuchowy. Serce zamarło mu w piersi. Jeśli ten most wybuchnie, sowieckie siły stracą kluczową arterię zaopatrzeniową. Setki żołnierzy zginie z braku amunicji na pierwszej linii frontu. Wojna może się przeciągnąć o tygodnie, może miesiące. Wstał, ignorując niebezpieczeństwo. Jego towarzysze osłaniali go ogniem, a on pobiegł w stronę puszki. Ręce mu drżały, gdy ją podnosił. Był to ładunek magnetyczny, dokładnie taki, jakiego używała Wehrmacht do niszczenia mostów. Fachowa robota. Ci ludzie nie byli amatorami. Złapać ich żywcem! Krzyknął sierżant Kamiński, starszy dowódca posterunku, który wybiegł z budynku wartowni. Nie pozwólcie im uciec! Ale sabotażyści zniknęli w labiryncie magazynów portowych. Tadeusz patrzył na oddalające się cienie, ściskając w dłoni ładunek. Wiedział, że to dopiero początek. Takie operacje nigdy nie były prowadzone przez małe grupy. Gdzieś tam w Toruniu ukrywał się cały oddział. Ludzie, którzy mówili po rosyjsku, znali sowieckie procedury, mieli fałszywe dokumenty. I teraz wiedzieli, że zostali zdemaskowani przez jeden zwykły gwóźdź wystający z buta. Sierżant Kamiński podszedł do Tadeusza, ciężko dysząc. Jak ich rozpoznałeś? Dźwięk, odpowiedział cicho Tadeusz, wciąż wpatrując się w kierunek, w którym uciekli. Jeden głupi gwóźdź. To wystarczyło. Kamiński pokiwał głową z powagą. Musimy znaleźć resztę oddziału. Jeśli trzech z nich dotarło tak blisko, oznacza to, że jest ich więcej. I przygotowują coś większego. Tadeusz spojrzał na ładunek w swojej dłoni. Zimny metal, precyzyjne wykończenie. To była niemiecka jakość, coś, czego Wehrmacht nigdy nie zostawiał bez planu rezerwowego. Gdzieś w mieście czaił się wróg, mówił po rosyjsku, ubierał się jak sojusznik, ale nosił niemieckie buty. A Tadeusz Kowalski właśnie stał się ich najgorszym koszmarem, bo teraz wiedział, czego szukać.
Toruń w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku był miastem duchów. Ulice pokryte błotem i śniegiem, budynki pokryte dziurami po kulach, ludzie poruszający się szybko, z głowami opuszczonymi. Nikt nie ufał nikomu. Wojna nauczyła, że nawet sąsiad może być wrogiem. Tadeusz siedział w zatłoczonym biurze sztabu przy ulicy Szerokiej, patrząc na mapę rozłożoną na stole. Obok niego stał major Siergiej Wolkow, sowiecki oficer wywiadu, który przybył z Warszawy następnego dnia po incydencie na moście. Był wysoki, szczupły, z ostrymi oczami, które zdawały się przeszywać człowieka na wylot. Opowiedz mi jeszcze raz o tym gwoździu, powiedział po rosyjsku, paląc papierosa. Tadeusz westchnął. Opowiadał tę historię już cztery razy różnym oficerom. Usłyszałem metaliczny dźwięk. Sowieckie buty wojskowe mają gumowe podeszwy. Niemiecki Wehrmacht używa butów z metalowymi wzmocnieniami i gwoździami w podeszwach. To był wyraźny dźwięk. Nie sposób go pomylić. Wolkow pokiwał głową powoli. Więc zapamiętałeś dźwięk niemieckich butów? Tak. Słyszałem go wystarczająco często podczas okupacji. Inteligentny chłopak, mruknął major. Większość żołnierzy nie zwróciłaby na to uwagi, ale ty, ty słuchasz. Tadeusz nie odpowiedział. Prawda była taka, że nauczył się słuchać dlatego, że inaczej nie przeżyłby wojny. Dźwięki były językiem przetrwania. Kroki w nocy, trzask gałęzi, szczęk zamka w karabinie. Każdy z nich miał znaczenie. Mamy problem, kontynuował Wolkow, gasząc papierosa. Według naszego wywiadu Wehrmacht utworzył specjalne oddziały sabotażowe przed ewakuacją. Ludzie szkoleni w języku rosyjskim, ubrani w sowieckie mundury, wyposażeni w fałszywe dokumenty. Ich zadanie to niszczenie infrastruktury za linią frontu, mosty, stacje kolejowe, magazyny amunicji. A ten most był tylko pierwszym celem, dodał Tadeusz. Dokładnie. I jeśli ich nie znajdziemy, uderzą ponownie. Major otworzył teczkę i wyciągnął pożółkły dokument. Były tam zdjęcia. Twarze mężczyzn w cywilnych ubraniach. Niemieckie nazwiska, pseudonimy, ostatnie znane lokalizacje. To jest Hauptmann Klaus Dietrich, wskazał na pierwsze zdjęcie. Dowódca Sonderkommando Nord, specjalista od sabotażu. Mówi biegle po rosyjsku i polsku. Był nauczycielem w Berlinie przed wojną, inteligentny, bezwzględny, idealnie przygotowany. To jego oddział operuje w Toruniu. Tadeusz przyjrzał się twarzy na zdjęciu. Mężczyzna około czterdziestu lat, z wyrazistymi rysami, poważnym spojrzeniem. Wyglądał bardziej jak profesor niż zabójca. Ale wojna sprawiała, że ludzie stawali się kimś, kim nigdy nie powinni być.
Jak wielu ludzi ma w oddziale? Zapytał Tadeusz. Szacujemy na dwunastu do piętnastu. Ukrywają się w mieście, mieszają się z ludnością cywilną. Niektórzy z nich mogą nawet mieszkać w prywatnych domach, udając sowieckich żołnierzy na przepustkach. To niemożliwe do wykrycia, powiedział cicho Tadeusz. Prawie niemożliwe, poprawił go Wolkow z cienkim uśmiechem. Ale ty już ich wykryłeś. Dźwięk, drobny szczegół. To jest klucz. Niemcy są dobrzy, ale nie idealni. Gdzieś popełnią błąd i wtedy ich złapiemy. Przez następne trzy dni Tadeusz pełnił patrol w mieście wraz z grupą sowieckich żołnierzy. Sprawdzali dokumenty, słuchali rozmów w lokalach, obserwowali ludzi na ulicach. Ale nic. Sabotażyści jakby rozpłynęli się w powietrzu. Czwartego dnia Tadeusz siedział w małej kawiarni przy Starym Rynku, udając, że czyta gazetę. W rzeczywistości obserwował każdego, kto wchodził i wychodził. Wolkow miał teorię. Jeśli Niemcy planują kolejny atak, będą musieli się skomunikować, a komunikacja oznacza spotkania. Około trzeciej po południu do kawiarni wszedł mężczyzna w sowieckiej czapce uszance z szalikiem zakrywającym pół twarzy. Nie było w tym nic dziwnego. Mróz wciąż był dotkliwy. Usiadł w rogu, zamówił herbatę, rozłożył mapę na stoliku. Tadeusz obserwował go z ukosa. Coś w jego ruchu wydawało się sztuczne, zbyt staranne, zbyt wyćwiczone. Wtedy zobaczył to. Gdy mężczyzna przechodził przez kawiarnię, jego prawy but wydał cichy, ale wyraźny dźwięk. Klik, metaliczny, ostry. Serce Tadeusza przyspieszyło. To był on, jeden z nich. Spokojnie złożył gazetę i wstał, udając, że idzie do toalety. Minął stolik mężczyzny, rzucając dyskretne spojrzenie na mapę. Były tam oznaczone punkty na obrzeżach miasta. Magazyn paliwa, stacja transformatorowa, magazyn amunicji. Kolejne cele. Wyszedł z kawiarni tylnym wyjściem i pobiegł do najbliższego posterunku. Wolkow był tam w pięć minut. Mam jednego z nich, wyszeptał Tadeusz. Kawiarnia przy rynku. Rosyjski mundur, mapa z celami i ten dźwięk. Gwóźdź w bucie. Wolkow nie marnował czasu. Zorganizował szybką operację. Dziesięciu żołnierzy otoczyło kawiarnię w ciągu minuty. Tadeusz wszedł pierwszy, jakby przypadkiem wracał na swoje miejsce. Mężczyzna wciąż siedział, pijąc herbatę, ale jego oczy były czujne, za czujne. Gdy tylko Tadeusz usiadł, tamten zerwał się do ucieczki. Przewrócił stół, wyciągnął pistolet. Ale sowieccy żołnierze byli szybsi. W trzy sekundy był obezwładniony. Leżał twarzą do podłogi, ręce skute. Wolkow przeszukał jego kieszenie, znalazł sowiecką przepustkę, fałszywą, ale wykonaną perfekcyjnie. Niemcy dokumenty, pseudonim i niewielką notatkę zapisaną kodem.
Mamy go, powiedział major z satysfakcją. A teraz powie nam, gdzie są pozostali. Ale mężczyzna milczał. Nawet gdy go prowadzono, jego twarz pozostawała kamienna, niema. W piwnicy budynku sztabu Volkow przeprowadził przesłuchanie. Godziny pytań, godziny ciszy. Niemiec był wyszkolony, zahartowany, nie mówił ani słowa, aż Tadeusz nie wszedł do pomieszczenia. Pozwól, że spróbuję, powiedział do Volkowa. Major wzruszył ramionami. Tadeusz usiadł naprzeciwko sabotażysty. Przez długą chwilę tylko patrzyli na siebie. Wtedy Tadeusz powiedział coś po niemiecku, powoli i wyraźnie. Klaus Dietrich wysłał cię na śmierć, porzucił cię, ale ty wciąż go bronisz. Dlaczego? Oczy mężczyzny błysnęły zaskoczeniem. Tadeusz widział, że trafił. Dietrich nie przejmuje się tobą, jesteś tylko pionkiem. Ale jeśli pomożesz nam, może uda ci się przeżyć tę wojnę. Przez długą chwilę w piwnicy panowała cisza. Wtedy bardzo powoli mężczyzna zaczął mówić. I Tadeusz dowiedział się, gdzie ukrywa się reszta oddziału. Śnieg padał gęsto tej nocy. Grudzień, nie, marzec, ale zima nie chciała ustąpić. Tadeusz Kowalski klęczał za kamiennym murem starej kamienicy przy ulicy Podmurnej, obserwując opuszczony magazyn po drugiej stronie ulicy. Obok niego major Volkow i dwunastu sowieckich żołnierzy, cała grupa specjalnie wytrenowana do operacji nocnych. Informacje od schwytanego sabotażysty były konkretne. Oddział Hauptmana Dietricha ukrywał się w magazynie przy porcie rzecznym. Trzynastu ludzi, cztery tony materiałów wybuchowych, szczegółowe plany zniszczenia kluczowej infrastruktury Torunia. Jeśli im się to uda, sowiecka ofensywa zostanie sparaliżowana na tygodnie. Widzisz coś? Wyszeptał Volkow. Tadeusz przyłożył do oka lornetkę. Okna magazynu były zaciemnione, ale w jednym z nich zauważył cienki pasek światła. Ktoś był w środku, ktoś, kto uważał się za bezpiecznego. Mamy ich, odpowiedział cicho. Plan był prosty, ale ryzykowny. Połowa grupy otoczy budynek od tyłu, odcinając drogę ucieczki. Reszta wejdzie frontem. Szybko, cicho, bez ostrzeżenia. Element zaskoczenia był kluczowy. Jeśli Niemcy zdążą zdetonować ładunki, połowa portu pójdzie w powietrze. Volkow dał sygnał. Żołnierze rozeszli się w ciemności jak duchy, niemal bezgłośnie. Tadeusz poczuł znajomy chłód przed akcją, mieszankę strachu i skupienia, która zawsze towarzyszyła mu w momentach decydujących. Minęły trzy minuty. Wtedy Volkow skinął głową. Czas. Ruszyli przez ulicę w ciszy. Tylko śnieg chrzęścił pod butami. Drzwi magazynu były zamknięte na solidny zamek. Jeden z żołnierzy przyłożył mały ładunek wybuchowy.
Cichy trzask i drzwi ustąpiły. Wpadli do środka. I natychmiast zaczęła się strzelanina. Błyski luf w ciemności. Krzyki po niemiecku i rosyjsku. Tadeusz rzucił się za stos skrzyń, czując świst pocisków przelatujących tuż obok jego głowy. Obok niego runął żołnierz, trzymając się za ramię. Krew. Krzyk. Chaos. Światło! Wrzasnął Wolkow. Ktoś rzucił granat zapalający. Magazyn rozbłysnął ostrym światłem. I wtedy Tadeusz zobaczył ich wszystkich. Niemieccy sabotażyści ukryli się za barykadami zbudowanymi ze skrzyń i beczek. Ich pozycje były doskonale przemyślane. Każdy kąt ostrzału pokryty. To nie byli amatorzy. To byli profesjonaliści. W centrum, spokojny mimo chaosu, stał Hauptmann Klaus Dietrich. Dokładnie taki jak na zdjęciu. Poważny, opanowany, śmiertelnie niebezpieczny. W dłoni trzymał detonator. Jeden ruch i wszyscy zginiemy, krzyknął po rosyjsku z lekkim niemieckim akcentem. Mam tu wystarczająco dużo materiałów wybuchowych, żeby zrównać z ziemią cały blok. Wolkow zastygł. Wszyscy zastygli. W magazynie zapadła dziwna, napięta cisza. Tylko oddech i stłumione jęki rannych żołnierzy. Dietrich uśmiechnął się zimno. Widzicie? To jest różnica między wami a nami. Wy walczycie o przetrwanie. My walczymy, bo nie mamy już nic do stracenia. A człowiek bez nadziei jest najgroźniejszy. Tadeusz patrzył na niego z ukrycia. Jego umysł pracował z zawrotną prędkością. Detonator był w prawej ręce Dietricha. Odległość jakieś dwadzieścia metrów. Niemożliwe do pokonania bez strzału ostrzegawczego. A strzał mógł spowodować, że Dietrich przyciśnie przycisk. Pat, czego chcesz? Zapytał Wolkow, powoli wychodząc zza osłony z uniesionymi rękami. Wolnej drogi, nas wszystkich, amunicja, pojazd, przepustki. Możecie to zrobić i wtedy nikt nie zginie. Wiesz, że nie mogę ci tego dać. Wtedy wszyscy zginiemy, odpowiedział Dietrich spokojnie. Za dziesięć minut będzie świt, a ja nie mam zamiaru dożyć wschodu słońca jako jeniec. Tadeusz wiedział, że on nie blefuje. W oczach tego człowieka nie było strachu, tylko zmęczenie i determinacja. Ale wtedy usłyszał coś, co zmieniło wszystko. Klik. Ten sam metaliczny, ostry dźwięk. Gwóźdź w bucie. Dietrich zrobił krok w lewo, przesuwając się do lepszej pozycji. I jego but zdradził go. Ten sam charakterystyczny dźwięk, który zdemaskował jego ludzi przy moście. Tadeusz wiedział, że ma jedną szansę. Jedną sekundę.
Wyskoczył zza skrzyni, celując w dłoń Dietricha. Nie w serce, nie w głowę, w dłoń trzymającą detonator. Strzał rozdarł powietrze. Detonator wyleciał z ręki Niemca, uderzając o betonową podłogę. Dietrich krzyknął, trzymając postrzelony nadgarstek. Jego ludzie próbowali ripostować, ale było już za późno. Sowieccy żołnierze wpadli z wszystkich stron, obezwładniając sabotażystów jeden po drugim. W ciągu minuty wszystko się skończyło. Dietrich leżał na ziemi, trzymany przez dwóch żołnierzy. Krew kapała z jego ręki, ale wciąż patrzył na Tadeusza z czymś na kształt szacunku. Kim jesteś? Zapytał po polsku z wyraźnym akcentem. Kapral Tadeusz Kowalski, odpowiedział, podchodząc bliżej. Zwykły żołnierz. Zwykły żołnierz? Dietrich prawie się uśmiechnął. Zwykły żołnierz nie strzela w nadgarstek z dwudziestu metrów w ciemności. Nauczyłem się słuchać, odpowiedział Tadeusz cicho. Dźwięków, szczegółów, rzeczy, które inni ignorują. Dietrich pokiwał głową powoli, jakby coś rozumiał. Gwóźdź, powiedział bezbarwnie. To był głupi gwóźdź, który nas pokonał. Folkow podszedł, kucając obok Niemca. Nie gwóźdź, poprawił go. Arrogancja. Myśleliście, że jesteście perfekcyjni, że każdy szczegół został dopracowany, ale zapomnieliście o najprostszej rzeczy – buty. Zwykłe niemieckie buty z metalowymi gwoździami. Dietrich milczał. Dwa dni później Tadeusz stał na tym samym moście kolejowym, gdzie wszystko się zaczęło. Wojna wciąż trwała, ale Toruń był bezpieczny. Magazyny amunicji nietknięte, mosty całe, sabotażyści w sowieckich obozach jenieckich. Major Folkow podszedł do niego, wyciągając paczkę papierosów. Chcesz? Nie palę. Wolkow zapalił swojego, patrząc na Wisłę. Dostaniesz medal. Dowództwo chce uhonorować twoją służbę. Uratowałeś setki żyć. Tadeusz wzruszył ramionami. To był tylko dźwięk, gwóźdź w bucie, nic wielkiego. To nigdy nie była kwestia gwoździa, odpowiedział Folkow, wydmuchując dym. To była kwestia uwagi. Większość ludzi patrzy, ale nie widzi. Słucha, ale nie słyszy. Ty jesteś inny. Wojna kończy się, Tadeusz, ale ludzie tacy jak ty, wy jesteście powodem, ta dla którego ją wygraliśmy. Pociąg przejechał po moście z głośnym łoskotem. Metalowe koła na stalowych szynach. Dźwięk postępu. Dźwięk nadziei. Tadeusz pomyślał o wszystkim, przez co przeszedł. Pięć lat wojny. Tysiące dźwięków. Strzały. Eksplozje. Płacz. Śmiech. A ostatecznie to jeden, maleńki, metaliczny dźwięk, klik gwoździa o kamień, uratował miasto i zakończył misję niemieckiego oddziału sabotażowego. Czasami największe zwycięstwa przychodzą z najmniejszych szczegółów i czasami bohaterem jest zwykły człowiek, który po prostu słuchał.
Gdy słońce zachodziło nad Wisłą, Tadeusz Kowalski odwrócił się i poszedł w stronę miasta. Wojna jeszcze się nie skończyła. Ale w tym momencie, na tym moście wiedział, że zrobił wszystko, co mógł. I to wystarczyło.